Jest jakieś niesamowite piękno zaklęte w Afryce, które od dawna nas przyciągało. Gdybyśmy mieli wcześniej zgadywać, jaki kraj w Afryce odwiedzimy jako pierwszy, bez zastanowienia wybralibyśmy jedno z państw arabskich w kontekście letniego urlopu. Los zdecydował inaczej i była to najlepsza decyzja podjęta pod wpływem impulsu w 2020 roku. Do Gambii przylecieliśmy 6 marca 2020 roku. Pierwsze wrażenia były bardzo mieszane, głównie za sprawą wyglądającego jak prowizorka terminala lotniskowego oraz gangu tragarzy próbujących wymusić na turystach opłatę za ułożenie bagażu w luku autokaru. Jakby mało było wrażeń pierwszego dnia, autobus zepsuł się kilka przecznic od hotelu. Drugi pod względem wielkości kontynent zamieszkuje ponad miliard ludzi. Afryka znajduje się po obu stronach równika i południka zero. Mimo znaczącego zróżnicowania klimatów na tym ogromnym kontynencie, niemal wszędzie występuje klimat gorący lub bardzo gorący.
Welcome to Gambia!
Pod względem turystyki Gambia jest krajem bardzo specyficznym. Niemal wszystkie hotele znajdują się w zachodniej części kraju, najwięcej w Serrekundzie. Na potrzeby turystyki została wydzielona strefa wzdłuż wybrzeża, do której dostęp ma każdy, a wjeżdżające auta są kontrolowane przez policję. Sprzedaż towarów i usług przez lokalnych mieszkańców jest zabroniona na terenie hotelu, ale już przed jego wejściem zwykle czeka na turystów kilka osób z różnorodną ofertą. Po pierwszym śniadaniu na Czarnym Lądzie postanowiliśmy zbadać okolice. Od razu odwiedziliśmy plażę, ale tym razem jeszcze bez kąpieli.
Jesteśmy właśnie na plaży w Gambii, przy naszym hotelu w Kololi. Tam Wojciech robi dokumentację fotograficzno-filmową. Mamy teraz odpływ i plaża jest mega szeroka. Można naprawdę zajść daleko. Do Ameryki pewnie nie, ale myślę, że jesteśmy w połowie Atlantyku w tym momencie.
W trakcie spaceru zostaliśmy szybko otoczeni przez lokalnych sprzedawców i oczywiście wtedy nie zdawaliśmy sobie jeszcze sprawy, że tego typu praktyki są częste i nachalne. Wybrzeże Gambii jest piękne. Szerokie plaże, zwłaszcza przy odpływie, odsłaniają czarny piach, dając jasno do zrozumienia, skąd wzięła się potoczna nazwa kontynentu.
Jeśli chodzi o plaże, to nie są one tak wizualnie atrakcyjne jak na przykład na Filipinach, ale widać, że się starają, że jest czysto, że naprawdę sprzątają.
Zachody słońca również są tu magiczne. Ten widok jest tak nietypowy, że kompletnie nie do opowiedzenia. Tylko w obrębie wejścia na plażę znajdziemy infrastrukturę przystosowaną do obsługi gości. To bary i restauracje z tarasami, ale nie oznacza to, że dalej jest już luźno i spokojnie. Wręcz przeciwnie. Wydaje się, że turysta nigdy nie może odpocząć od handlu. Wkrótce zrozumieliśmy, że tak właśnie działa The Gambia Experience. Już po pierwszym dniu Gambia zrobiła na nas niesamowite wrażenie, choć był to zaledwie przedsmak. Ten mały kraj zwany jest uśmiechniętym wybrzeżem Afryki, ale o wiele bardziej popularnym pojęciem jest The Gambia Experience. Doświadczenie, które pomogło nam zrozumieć filozofię mieszkańców tego regionu Afryki. Lokalni mieszkańcy są bardzo otwarci i chętnie, w ramach usługi, zaopiekują się nami jako przewodnicy lub kierowcy. Pojęcie marketingu wydaje się być tubylcom całkowicie obce. Nikt tutaj nie przejmuje się wizualną oprawą. Siadając do stołu w restauracji może zdarzyć się, że każde krzesło będzie inne, a cała reszta prowizorką. Gambijczycy zakładają, że skoro do nich przyjechaliśmy, chcemy dowiedzieć się o ich kraju jak najwięcej i chętnie służą pomocą w tym zakresie. Nie należy unikać kontaktów, tylko swobodnie rozmawiać i zadawać pytania. Dowiemy się nieco o codziennym życiu, legendach, wierzeniach, być może nawet o polityce i religii, choć warto pamiętać, że to kraj muzułmański i wyznanie może być tematem tabu. Mieszkańcy Gambii w niczym się nie śpieszą, czerpią pełnymi garściami z życia, spacerują po plaży, grają w piłkę nożną. Codzienne życie płynie leniwie, dlatego też warto wziąć to pod uwagę podczas planowania dnia, a zwłaszcza korzystania z usług, których realizacja może potrwać dłużej niż sobie wyobrażacie. Jeśli będziecie mieć okazję obejrzeć ludowe występy, korzystajcie.
Warto przyjrzeć się kulturze mieszkańców Gambii, która odwołuje się do dawnych zwyczajów lokalnych plemion, m.in. Mandinka i Diola.
Właśnie kupiłem od takiej pani, która przychodziła z koszem na głowie, orzeszki, które nazywają się ruan. Nie wiem dokładnie, co to jest, ale niedługo się dowiem.
Dobrobyt mieszkańców w dużej mierze zależy od turystyki. Przyjezdni są gwarancją zabezpieczenia bytu w porze deszczowej, kiedy zamiera turystyka. Niewątpliwie ogromnym centrum handlowym Gambii jest plaża. Nie da się na niej spokojnie poleżeć i opalić. Szybko odwiedzą was goście chcący sprzedać towary, usługi lub po prostu zabawić rozmową.
Każde wyjście na plażę to trzeba się liczyć z tym, że każdy coś zaproponuje tutaj. No, nie ma tak, że idziecie spokojnie po piasku, oglądacie zachód słońca. No, za chwilę ktoś przyjdzie i zaproponuje wam albo orzeszki, albo soki. No i trzeba odganiać wszystkich niestety grzecznie.
Nie witać się z każdym i co najgorsze, nic im nie obiecywać. Jeśli chcecie coś kupić, to idźcie, jeśli nie, to nie pytajcie.
Podobnie będzie na targach, gdzie kupicie dosłownie wszystko. Mydło, powidło i pamiątki. Jeśli zdecydujecie się na zakupy, pamiętajcie, że ceny te podlegają negocjacjom, a sprzedawcy będą walczyć jak lew o każdego dalasi.
I like to, you happy. No problem. You do that.
Właśnie kupiliśmy taki oto naszyjnik z Afryką. 200 dalasi, czyli jakieś 15 zł? Spoko cena.
Yeah, maybe me and you, we have a picture also.
Można taniej, za 150.
Yeah.
Jest, właśnie.
Yeah, it yours and with mine.
Cały czas chcę sobie robić zdjęcia.
Yeah.
Mówią też, że tutaj nie ma w ogóle zeszytów, materiałów biurowych, jakichś tam kredek, flamastrów. Co oczywiście chcemy obalić ten mit, jest całkowitą nieprawdą. Wszystko można tu znaleźć.
W większych sklepach, a także aptekach czy piekarniach będą obowiązywać ceny stałe, które znajdziecie na produktach.
Niesamowite. Tu można znaleźć normalnie faktury, takie do pisania długopisem, co jest zupełnie normalnego. I nie ma żadnego VAT-u, ani innego podatku. Niesamowite.
Mam 100 tabletek paracetamolu. Kosztuje 65 dalasy, czyli jakieś 4 zł?
A skąd jest?
Z Niemiec.
Bierzemy.
Właśnie widziałem nigdzie kokosa. Muszę spróbować afrykańskiego kokosa.
Nieodłączną częścią The Gambia Experience jest lokalna kuchnia, poczynając od najsłynniejszego narodowego napoju kawy. Zaparzony napój przelewa się z kubka do kubka, aby nadać mu odpowiedniej temperatury. Kawę zakupicie dosłownie wszędzie, nawet z mobilnych wózków jeżdżących po okolicy.
Ta kawa jest oczywiście podwójnie słodzona, ale jest również z kardamonem i pieprzem i to smakuje bardzo, bardzo pysznie.
Do dań narodowych można zaliczyć dwie potrawy. Domoda to danie z kawałkami wołowiny lub kurczaka oraz dużą ilością masła orzechowego.
I tutaj generalnie sos jest taki gęsty, ostrawy. I do tego jest trochę mięsa, ryż. To jest taka narodowa potrawa gambijska.
Yassa to danie z kawałkami kurczaka gotowanego z cebulą, cytryną lub musztardą. Obie potrawy podaje się z ryżem, który z uwagi na niską cenę znajdziemy niemal w każdym posiłku. W menu znajdują się również wędzone i suszone ryby. Gambia słynie z własnego piwa Julbrew. Jest ogólnodostępne w sklepach, choć sami mieszkańcy rzadko je piją. Rozpoznacie je po etykietach z zimorodkiem. Występuje kilka gatunków piwa z różnymi zwierzętami na etykietach. Nam udało się upolować jeszcze z krokodylem. Dostępne na plażach budki oferują soki i napoje. Są przygotowywane z naturalnych składników, można to zobaczyć na własne oczy.
Przygotowanie takiego soku z naturalnych składników, jak widzieliście tutaj skrobią orzecha, owoce, może zajmować nawet do 40 minut, a one kosztują tak mniej więcej 125 dolarów, 150. No i są generalnie bardzo, bardzo dobre, dlatego właśnie tyle czekamy. Jak ci smakuje?
Bardzo dobra. Kokos i pomarańcz.
No i mamy nasze soki. No trwało to około pół godziny. Ja mam baobab, także polecam, on jest bardzo dobry.
Ponieważ w Gambii nikt się nigdzie nie śpieszy, to na sok trochę poczekacie. W międzyczasie mobilni sprzedawcy na pewno będą chcieli wam coś sprzedać.
Jeśli nam jest dobrze, to im też jest dobrze. Chodzi o to, żebyśmy my byli zadowoleni. To jest najważniejsze. I oni się tutaj często nas pytają, podchodzą i po prostu pytają, czy dobrze się czujesz, czy jest okej. No oczywiście trzeba powiedzieć, że jest okej, no bo jest okej, nie? No bo jak może nie być okej? Przybiją żółwika i idziemy dalej. Z tutejszych smaków Gambii warto jeszcze na pewno kupić takie ich napoje w puszkach
Z lodówki prosto, zmrożone, na ochłodę.
mrożone. Oni piją tego bardzo dużo, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy pijać coli non-stop jak w hotelu.
Mega.
Spróbujemy coś lokalnego.
Zieleń zakwita dopiero w porze deszczowej. W marcu przywitały nas rośliny spalone żarem bezlitosnego słońca i otulone kurzem pustyni, którego kolejne warstwy przynosi wiatr. Na zachodzie Gambii najczęściej występują lasy namorzynowe oraz palmowe. Zobaczymy również akacje i baobaby. Tam, gdzie znajdziemy zieleń, będą też kolonie mrówek i termitów, które przez nikogo niepokojone budują swoje zamki zwane termitoriami. W zachodniej Gambii nie zobaczymy dużych zwierząt. Najbardziej charakterystyczne dla tutejszej fauny są ptaki oraz małe naczelne zamieszkujące enklawę niedaleko Serrekundy.
Okay, stop. And take selfie. Oh, good. <laughs> You have a friend. Oh,
No pewno, że tak.
oh. Hey, hey. Chris.
Ja tu się czuję wykorzystywany przez te małpy. One tylko podchodzą i zabierają nam banany. Ła! Here. <laughs> O ja. Je chyba bananka koło mnie i ma generalnie w tyłku to co, że mi się coś dzieje może. Halo, smacznego. Smakowało?
Fenomenem tego miejsca są kolonie sępów, które zachęcane przez ludzi przylatują do hotelu Senegambia na codzienne karmienie mięsem.
Karmienie sępów to jedna z ciekawych atrakcji, która jest całkowicie za darmo i znajduje się w jednym z lokalnych hoteli. Co ciekawe, one tutaj przylatują z odległości większych niż 100 km, bo czują to jedzenie i są wyuczone, że o 10:30 tutaj będzie karmione.
Pozostałe zwierzęta, jakie możemy zobaczyć w tej części kraju, to orangutany, hieny i krokodyle, ale o tym opowiemy w następnym odcinku. Zapraszamy. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.
W ogóle nie musimy używać klimy, bo w pokoju jest fajny przeciąg. Trzeba oczywiście uważać na słońce i trzeba się smarować kremem co jakiś czas, bo jest jednak mimo wszystko gorąco. To jest bardzo dobry moment, żeby tu przyjechać właśnie do marca maksymalnie, bo później zaczynają się pory deszczowe i leje. I nawet nasi rezydenci z hotelu są tylko jeszcze 2 tygodnie, a potem wracają do Polski.